Czy Amadeusz Ferrari i Daniel Magical zawarli pakt z diabłem? W poprzednim materiale opowiadałem Wam, dlaczego uważam, że Dawid Ozdoba zaprzedał duszę w zamian za swoje prorocze zdolności, którym ciężko jest zaprzeczyć. Wspominałem także, że Dawid miał co najmniej dwóch duchowych uczniów. To dość ciekawe i specyficzne określenie. A natknąłem się na nie na jednym z filmów na kanale Strollowany.
Dawid przyznał mi, że jest osobą medium. Ja nie wiedziałem, co to znaczy, ale on wyjaśnił, że komunikuje się z nadprzyrodzonymi siłami, ma zdolności telepatyczne, czyli czytania w myślach do innej osoby, czy telekinezy. Przyznał, że Polak dostał buta na ryj za brak szacunku. Do niego i do jego ucznia, Magicala, którego bardzo chciał zwerbować i mówił, że szczepił w niego coś, co zostanie z nim na zawsze.
Sam Magical kilka lat temu wspominał o śnie, w którym zawarł pakt z diabłem i po którym zaczął zarabiać znacznie większe pieniądze, zyskał na popularności, a także zdarzyło mu się przewidzieć między innymi dokładny czas walki z Rafoniksem oraz sposób przegranej Ozdoby z Adbusterem.
Mistrz musi opuścić ucznia, bo jest zbyt głupi i nie potrafi logicznie myśleć i patrzeć na świat tak jak on. A gdy Magicalowi przed walką przyśniło się, że Dawid Ozdoba przegrał walkę i wypadła mu szczęka, a chwilę później w walce z Adbusterem się to wydarzyło, Dawid zgłupiał. Przegrał najważniejszą dla siebie walkę, a jego uczeń przewidział kilkanaście dni przed walką, co się wydarzy. On miał ogromnego doła, bo myślał, że Magical to idiota, a on przewidział przyszłość. Czyli coś, czym Dawid jarał się najbardziej i wierzył, że tak się da.
Sprawa swego czasu była dosyć głośna, ale niewiele osób traktowało słowa Daniela na poważnie.
Jak wiecie, kilka miesięcy temu, zanim tak się wybiłem dosłownie i z kasą, i z widzami, z subami, miałem taki sen. Pamiętam, że przez sen mówiłem o cyrografie, cyrograf. Pamiętam, że krzyczałem w myślach o tym i kilka razy mówiłem, nawet przed przywoływaniem tych duchów na tej tablicy, mówiłem właśnie o tym cyrografie, o tej historii, ale to potem umilkło. Potem zaczął się hype na mnie, naprawdę świetne streamy, dużo ludzi, rekordy Polski, tablica z demonami, jednak spróbowaliśmy to zrobić. I jak ja oglądam cały czas te opętania, to mam wrażenie, że coś się zmieniło. Kasa nagle przybyła, widzowie. Kurde, naprawdę wszystko się układa. Jezu, jak ja naprawdę sprzedałem duszę diabłu czy cokolwiek, to kurde masakra, nie? Nie wiem, co mam czuć, cały czas jestem przerażony, myślę o tym, pocę się.
Z kolei Ferrari określał się jako osoba najbliższa Dawidowi ze świata influencerów. Twierdził, że Dawid zwierzał mu się ze wszystkiego, we wszystko go wtajemniczał, w przeciwieństwie na przykład do swojej życiowej partnerki.
Prawda jest kurwa taka, że byłem jego najlepszym ziomkiem wśród influencerów. No, Dawid przez dwa, trzy lata mojego życia kontaktował się ze mną praktycznie codziennie, nie? Dawid przez dwa, trzy lata mojego życia kontaktował się ze mną codziennie, więc w zasadzie z internetu nikt Dawida nie zna lepiej ode mnie. Dawid mi prywatnie mówił o wszystkim, co miał na myśli. Dosłownie o wszystkim. Nawet macie dowód w postaci, kurwa, jego rozmowy, gdzie mówi, że zdradził mi zakończenie gry.
Może pamiętacie, jak jakieś pół roku temu Ferrari na swoim kanale opublikował film, w którym otwarcie przyznał, że zaprzedał duszę w zamian za różne korzyści. Dość szeroko się o tym wypowiedział. Film już jest na ten moment usunięty z jego kanału.
Jestem ulubieńcem Boga.
Ale czyni mnie to również ulubieńcem diabła. A z nim zakumplowałem się aż za bardzo.